Czy wiedziałeś, że istnieje naturalny produkt spożywczy, który może dostarczyć nawet 10 razy więcej wapnia niż mleko? A co najlepsze, to nie jest drogi suplement ani skomplikowane leczenie, lecz coś, co możesz łatwo zdobyć i co może odmienić zdrowie Twoich kości po 60 roku życia. Osteoporoza, ta cicha choroba, która osłabia kości, dotyka miliony starszych osób na całym świecie. A co najgorsze, wielu ludzi wierzy, że nic nie można z tym zrobić, że to nieunikniona część starzenia się. Jednak prawda jest taka, że można jej zapobiec, a nawet ją odwrócić w wielu przypadkach, jeśli mądrze wybierasz to, co kładziesz na talerzu. Dziś chcę Ci pokazać, jak jeden produkt może zmienić Twoje życie kostne i jak, łącząc go z innymi naturalnymi sprzymierzeńcami, Twoje kości mogą stać się silniejsze, bardziej elastyczne i odporniejsze niż kiedykolwiek. Według Międzynarodowej Fundacji Osteoporozy 1 na 3 kobiety i 1 na 5 mężczyzn po 50 roku życia dozna złamania związanego z tą chorobą. To oznacza, że ryzyko jest bardzo wysokie. Ale też, że szybka reakcja może zrobić ogromną różnicę. Znam starsze osoby, które przeszły od życia w strachu przed upadkiem do odzyskania pewności siebie w chodzeniu, wchodzeniu po schodach, a nawet powrotu do zajęć, które uważały za niemożliwe. I co najwspanialsze, wszystko zaczęło się od drobnych zmian w diecie. Zostań ze mną do końca, bo nie tylko poznasz ten potężny produkt, który przewyższa mleko pod względem zawartości wapnia, ale także 5 kolejnych, które uzupełnią naturalny arsenał do walki z osteoporozą i pomogą Ci zachować niezależność, mobilność i jakość życia. Produkt numer 6. Liście jarmużu, kale. Słyszałeś o jarmużu, zwanym też kale w niektórych krajach? To zielone liście należą do najbogatszych źródeł wapnia, jakie daje nam natura. Co zaskakujące, jego zawartość wapnia znacznie przewyższa te w produktach mlecznych. Podczas gdy szklanka mleka dostarcza około 120 mg wapnia, jedna filiżanka gotowanego jarmużu może zawierać ponad 900 mg. Mówimy więc o niemal 10 razy więcej. A co najważniejsze, ten wapń występuje razem z witaminą K i magnezem, strażnikami, którzy umożliwiają, by wapń naprawdę trafiał do kości. Badanie opublikowane w American Journal of Clinical Nutrition ujawniło, że osoby starsze, które regularnie spożywały warzywa liściaste, miały aż o 30% mniejsze ryzyko złamań niż ci, którzy spożywali je rzadko. Dzieje się tak, ponieważ oprócz wapnia jarmuż zawiera przeciwutleniacze, które zwalczają stan zapalny osłabiający tkankę kostną. Pozwól, że opowiem Ci coś. Jedna 68-letnia subskrybentka napisała do mnie, że po odkryciu jarmużu zaczęła jeść go 3 razy w tygodniu podczas lunchu. Zauważyła nie tylko poprawę trawienia, ale także jej badania wykazały bardziej stabilny poziom wapnia we krwi, co lekarz uznał za duży postęp w profilaktyce osteoporozy. Jak go spożywać? To bardzo proste, możesz go gotować na parze przez kilka minut. Aby zachować składniki odżywcze, podsmażyć z odrobiną czosnku i oliwy z oliwek, a nawet dodać surowy do zielonych koktajli. Razem z owocami, takimi jak jabłko lub ananas. Ważna wskazówka, zawsze łącz jarmuż ze źródłem witaminy C, na przykład cytryną, ponieważ poprawia to wchłanianie wapnia. Wyobraź sobie, że każdy liść, który zjadasz, to jak cegiełka wzmacniająca twoje kości. Z czasem ta siła się kumuluje, dając ci większą stabilność, pewność siebie i mniejsze ryzyko złamań. A najlepsze jest to, że jest tani, łatwo dostępny i można go znaleźć niemal na każdym targu. Więc następnym razem, gdy pomyślisz o wzmocnieniu kości, pamiętaj, że nie musisz polegać wyłącznie na mleku. Przeciwnie, jarmuż to prawdziwy zielony skarb, który może dostarczyć nawet 10 razy więcej wapnia w sposób naturalny. Ale to dopiero początek, następny produkt nie tylko chroni twoje kości, ale także odżywia mięśnie twoich wielkich sprzymierzeńców, którzy podtrzymują twój szkielet. Produkt numer 5. Amarantus. Czy wiedziałeś, że jedno z najstarszych ziaren świata może być także jednym z najpotężniejszych dla wzmocnienia kości? Mowa o amarantusie, produkcie używanym przez cywilizację Majów i Azteków, który dziś nauka uznaje za prawdziwy skarb żywieniowy. Amarantus zawiera nie tylko duże ilości wapnia, około 150 mg w jednej filiżance ugotowanego ziarna, ale jest również pełnowartościowym źródłem białka roślinnego. Oznacza to, że dostarcza wszystkich niezbędnych aminokwasów, których twoje ciało potrzebuje do regeneracji tkanek, w tym także kości. Ale to nie wszystko. Zawiera także magnez, żelazo i fosfor. Trzy minerały stanowiące filary w budowie szkieletu. Fosfor, na przykład, odpowiada za nadanie twardości strukturze kości, podczas gdy magnez wspomaga wchłanianie wapnia i jego prawidłowe odkładanie się w kręgach i stawach. Badanie opublikowane w czasopiśmie Food Chemistry podkreśliło, że amarantus nie tylko poprawia gęstość kości, ale także może zmniejszać przewlekły stan zapalny, kluczowy czynnik utraty masy kostnej u osób starszych. Pozwól, że opowiem Ci krótką historię. Don Rafael, 74-letni obserwator kanału, napisał do mnie, że odkąd zastąpił biały ryż amarantusem w swojej diecie 3 razy w tygodniu, zaczął zauważać, że jego nogi stały się bardziej stabilne i że może wchodzić po schodach z mniejszym zmęczeniem. Lekarz powiedział mu, że jego kości się poprawiają. Dzięki tej prostej decyzji. Jak można go spożywać? Bardzo łatwo, amarantus można ugotować. Tak jak ryż, w wodzie, aż ziarna staną się miękkie. Można go także uprażyć jak popcorn i dodać do naturalnego jogurtu lub owoców. Inną pyszną opcją jest przygotowanie etol z amarantusa, tradycyjnego napoju, który łączy to ziarno z mlekiem lub napojami roślinnymi, idealnego na śniadanie lub podwieczorek. Praktyczna wskazówka. Łącz amarantus z owocami bogatymi w witaminę C, takimi jak pomarańcza czy kiwi, ponieważ to zwiększa wchłanianie żelaza i wapnia obecnych w tym superprodukcie. Pomyśl o amarantusie jako małych ziarenkach, które działają jak mocne gwoździe utrzymujące twój szkielet, zapobiegając jego osłabieniu z biegiem czasu. A najlepsze jest to, że jest tani, łatwo dostępny i bardzo wszechstronny w kuchni. Teraz, jeśli mówimy o wzmacnianiu kości, nie możemy zapominać, że mięśnie również odgrywają kluczową rolę. Bo co z tego, że szkielet jest silny, jeśli mięśnie, które go podtrzymują, są słabe? A właśnie następny produkt potrafi działać zespołowo. Chroni twoje kości i jednocześnie wzmacnia mięśnie. Produkt numer 4. Suszone figi. Pozwól, że zacznę od pytania. Który słodki, mały owoc, wyglądający jak zwykły deser, może w rzeczywistości być naturalnym suplementem dla Twoich kości? Odpowiedź brzmi: suszona figę. Choć wielu uważa ją za prostą przekąskę, prawda jest taka, że suszone figi należą do najbardziej skoncentrowanych źródeł wapnia wśród owoców. Już 4 sztuki mogą dostarczyć ponad 150 mg wapnia, czyli tyle, co szklanka mleka. Ale w naturalnej formie, bogatej w błonnik i antyoksydanty. Co ciekawe, suszone figi zawierają też potas. Minerał, który pomaga utrzymać równowagę kwasowo-zasadową w organizmie. Dlaczego to ważne? Ponieważ gdy dieta jest zbyt kwasowa, na przykład przez nadmiar czerwonego mięsa lub produktów przetworzonych, ciało kradnie wapń z kości, by zneutralizować tę kwasowość. Z kolei figi pomagają zachować równowagę i utrzymać wapń w szkielecie. Badanie przeprowadzone przez California Dried Fruit Association pokazało, że kobiety po menopauzie, które włączały suszone figi do swojej diety, miały lepsze wskaźniki gęstości kości niż te, które ich nie spożywały. To bardzo istotne odkrycie dla osób starszych. Wyobraź sobie przez chwilę, że twoje kości są jak budynek. Wapń to cement, a potas to strażnik, który pilnuje, by ten cement nie rozpuszczał się z czasem. Figi pełnią właśnie tę funkcję, chronią to, co już zostało zbudowane. Jak z nich korzystać? To proste, możesz jeść je jako przekąskę między posiłkami. Dodać pokrojone do świeżej sałatki lub połączyć z naturalnym jogurtem. Można też przygotować z nich domowy dżem bez cukru. Zdrowy deser bogaty w wapń. Wskazówka: zawsze pij dużo wody, gdy jesz suszone figi, ponieważ ich wysoka zawartość błonnika wspiera trawienie. Zanim przejdziemy do kolejnego produktu, mam dla Ciebie ważne zaproszenie. Zapisz się na kanał, jeśli podoba Ci się ten film. Bo co tydzień dzielimy się naturalnymi poradami i rozwiązaniami, które pomogą Ci po 60 TCE nadal cieszyć się zdrowiem, siłą i witalnością. Przygotuj się, bo to, co nadchodzi teraz, jest jeszcze bardziej fascynujące. Produkt, który nie tylko chroni kości, ale też odmładza stawy i pomaga zachować ruchomość. Produkt numer 3. Nasiona chia. Czy wiedziałeś, że te maleńkie nasiona mogą dostarczyć więcej wapnia niż wiele produktów mlecznych i jednocześnie chronić Twoje stawy?
Mowa o chia, superżywności, która w ostatnich latach zdobyła ogromną popularność. Choć jej korzyści dla kości są wciąż mało znane. Zaledwie dwie łyżki nasion chia dostarczają około 180 mg wapnia, czyli więcej niż pół szklanki mleka. I to nie wszystko, zawierają też fosfor, magnez oraz kwasy tłuszczowe omega-3. Ta kombinacja czyni z nich kompleksową ochronę przed osteoporozą. Badanie opublikowane w czasopiśmie Clinical Nutrition Journal wykazało, że starsi dorośli, którzy włączyli omega-3 do swojej diety, utrzymywali znacznie większą gęstość kości niż ci, którzy tego nie robili. A więc nie chodzi tylko o wapń. Chodzi o stworzenie środowiska przeciwzapalnego, w którym kość może się regenerować i pozostać silna. Wyobraź sobie przez chwilę, że twoje kości są jak mur z cegieł. Wapń to cegły, magnez to zaprawa, która je łączy, a omega-3 to warstwa ochronna, która zapobiega niszczeniu muru z upływem czasu. To właśnie robi chia w twoim ciele. Jak ją spożywać? Najpraktyczniejszy sposób to jej aktywacja. Żałej nasiona wodą lub mlekiem roślinnym. Na około 20 minut, aż powstanie przezroczysty żel. Ten żel poprawia wchłanianie minerałów i jest bardzo łatwy do dodania do smoothie, soków lub owsianki. Możesz też posypać nim sałatki lub wymieszać z naturalnym jogurtem. Ważna rada, nigdy nie spożywaj zbyt dużo suchej chia, ponieważ może wchłonąć płyn w żołądku i wywołać dyskomfort. Zawsze ją aktywuj, aby w pełni wykorzystać jej właściwości. Z każdą łyżką chia, którą dodajesz do swojej diety, budujesz ciche wzmocnienie swoich kości. A co najbardziej zdumiewające, to tanie, łatwo dostępne jedzenie, które znajdziesz w każdym sklepie. Ale jeśli to już wydaje ci się zaskakujące, poczekaj, aż poznasz następny produkt. Bo to nie jest warzywo ani nasiono, lecz tradycyjny napój, który skrywa jeden z najpotężniejszych sekretów dla zdrowia twoich kości i stawów. Produkt numer 2. Zielona herbata. Kiedy myślisz o wzmocnieniu kości? Prawdopodobnie pierwsze, co przychodzi ci do głowy, to produkty mleczne, nasiona lub warzywa. Ale czy możesz sobie wyobrazić, że zwykła filiżanka herbaty może decydować o tym, czy utracisz gęstość kości, Czy zachowasz je mocne przez lata? Zielona herbata, ten starożytny napój, który wielu pije po prostu dla przyjemności, jest w rzeczywistości cichym obrońcą kości. Dlaczego? Ponieważ zawiera grupę wyjątkowych przeciwutleniaczy, zwanych katechinami. Związki te nie tylko redukują stan zapalny, ale również pobudzają komórki budujące kość. Osteoblasty, jednocześnie hamując te, które ją niszczą, osteoklasty. Badanie opublikowane w czasopiśmie Journal of Bone and Mineral Research wykazało, że starsze kobiety, które piły co najmniej jedną filiżankę zielonej herbaty dziennie, miały aż o 30% mniejsze ryzyko złamań biodra. To imponujący wynik dla czegoś tak prostego jak filiżanka naparu. Wyobraź sobie, że twoje kości to pole bitwy. Osteoblasty to budowniczowie, którzy wznoszą nowe ściany. A osteoklasty, ci, którzy próbują je zburzyć. Zielona herbata działa jak dowódca, który wzmacnia budowniczych i osłabia niszczycieli, przechylając równowagę na korzyść mocnych, odpornych kości. Jak ją włączyć do diety? To bardzo proste. Zaparz filiżankę gorącej wody. Zostaw liście zielonej herbaty lub torebkę na 3 minuty i wypij bez cukru. Jeśli chcesz wzmocnić jej działanie, dodaj kilka kropel cytryny. Witamina C poprawia biodostępność przeciwutleniaczy. Wskazówka: unikaj spożywania jej w nadmiarze. Więcej niż 3 filiżanki dziennie, ponieważ kofeina może zakłócać wchłanianie minerałów u osób wrażliwych. Zielona herbata nie tylko wzmacnia kości, ale także chroni serce, poprawia krążenie i pomaga kontrolować wagę, co zmniejsza nacisk na stawy. To pełnowartościowy sprzymierzeniec dla każdego, kto chce starzeć się z energią i swobodą ruchu. Produkt numer 1. Wodorosty morskie. Tak, dobrze słyszałeś, algi. Te morskie liście, które często widzimy w japońskich zupach lub w rolkach sushi, należą do najbogatszych w wapń produktów natury. Podczas gdy szklanka mleka dostarcza około 120 mg wapnia. Niektóre odmiany alg, takie jak wakame, kombu czy hijiki, mogą oferować nawet ponad 10 000 mg na 100 g. To oznacza do 10 razy więcej wapnia niż mleko w jednej porcji. Co więcej, wodorosty nie tylko dostarczają wapnia.
Zawierają także magnez, żelazo i witaminę K. Wszystkie te składniki współpracują, by utrzymać mocne kości, elastyczne stawy i zdrowe mięśnie. To tak, jakby każdy liść alg był naturalnym multiwitaminem, który wzmacnia nie tylko szkielet, ale również tarczycę i układ krążenia. Badanie opublikowane w Journal of Applied Physiology wykazało, że regularne spożywanie wodorostów było związane z lepszą gęstością mineralną kości u starszych dorosłych w Japonii, kraju, w którym osteoporoza jest znacznie rzadsza niż na zachodzie. Teraz pewnie zastanawiasz się, gdzie można je zdobyć. Na szczęście dziś są one łatwo dostępne. W dużych supermarketach, sklepach ze zdrową żywnością, na azjatyckich targach, a także w wielu sklepach internetowych oferujących certyfikowane, wolne od zanieczyszczeń algi. Najlepiej wybierać te pochodzące z czystych, zimnych wód. Na przykład z Japonii, Korei lub Europy Północnej. Bo tam dba się o ich jakość i czystość. Jeśli zdecydujesz się ich spróbować, nie musisz jeść dużych ilości. 5-10 gramów suszonych alg dziennie wystarczy, by dać twoim kościom niezwykły zastrzyk siły. To odpowiada na przykład dwóm płatom nori prażonego lub garstce nawodnionego wakame w zupie lub sałatce. Uwaga, nie przesadzaj, mimo że są bardzo zdrowe. Zawierają dużo jodu, a jego nadmiar może wpływać na tarczycę. Dlatego kluczem jest umiarkowanie i regularność. Spożywanie alg jest dużo prostsze, niż się wydaje. Możesz je namoczyć w wodzie i dodać do zup lub bulionów warzywnych, wymieszać ze świeżymi sałatkami, jeść w formie prażonych chipsów lub używać sproszkowanych alg jako przyprawy, którą posypiesz ryż lub rośliny strączkowe. A jeśli dodatkowo połączysz je z odrobiną witaminy C, na przykład sokiem z cytryny lub pomarańczy, twoje ciało przyswoi jeszcze więcej wapnia i żelaza. Pomyśl o algach jak o ukrytym skarbie na dnie morza. Skoncentrowanym, potężnym i pełnym minerałów, których trudno szukać w jakimkolwiek innym pokarmie lądowym. Zaledwie małe porcje każdego dnia dają twoim kościom naturalne i silne wzmocnienie.
przeciwko osteoporozie. A teraz, gdy znasz ten sekret, powiedz mi, czy odważyłbyś się włączyć algi do swojej cotygodniowej diety, aby dostarczyć swojemu ciału 10 razy więcej wapnia niż mleko? Teraz, gdy poznałeś 6 najpotężniejszych pokarmów, które pomagają zwalczać osteoporozę i wzmacniać kości, możesz się zastanawiać, jak wprowadzić je do codziennego życia. Bez komplikacji. Dobra wiadomość jest taka, że nie musisz wprowadzać radykalnych zmian w swojej diecie. Wystarczy, że będziesz je stopniowo dodawać do swoich zwykłych posiłków, a z czasem zauważysz efekty. Na śniadanie możesz dodać nasiona chia do owsianki lub garść suszonych fig obok świeżych owoców. Na obiad włącz porcję jarmużu lub amarantusa jako dodatek do dania głównego. Na podwieczorek zamień ciastka i słodycze na garść migdałów lub kilka prażonych liści alg. A na kolację nic lepszego niż lekka zupa z warzywami i odrobiną wodorostów, aby zakończyć dzień dodatkową porcją wapnia. Pamiętaj, że kluczem jest regularność i różnorodność. Nie chodzi o to, by ciągle jeść to samo, lecz by rotować produkty, aby organizm otrzymywał pełne spektrum składników odżywczych. Dzięki temu nie tylko wzmocnisz swoje kości, ale także poprawisz energię, trawienie i ogólne samopoczucie. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka z pewnością siebie. Chodzisz bez lęku przed upadkiem i cieszysz się życiem z przekonaniem, że twoje kości są mocne i stabilne. To właśnie prawdziwy dar, jaki daje dbanie o nie już dziś. Zanim skończę, chcę cię o coś zapytać. Który z tych produktów spróbujesz jako pierwszy? Napisz w komentarzach twoje doświadczenia. Mogą zainspirować i pomóc wielu innym starszym dorosłym w naszej społeczności. Daj mi polubienie, jeśli dowiedziałeś się czegoś nowego. I podziel się tym filmem z rodziną, z rodzicami, dziadkami lub kimkolwiek, kogo chcesz widzieć silnym i zdrowym. A co najważniejsze, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek, jeśli spodobał Ci się ten film. Bo co tydzień dzielimy się naturalnymi poradami, które mogą odmienić Twoje zdrowie po 60. roku życia. Zostań jeszcze chwilę, bo tu, na ekranie, zostawiam Ci inne filmy, które Cię zaskoczą i poprowadzą dalej na drodze do naturalnej troski o ciało. Kliknij teraz i ucz się dalej razem z nami. Serdeczne pozdrowienia i błogosławieństwa.